Jednym z dużych trendów w poprzedniej hossie był gaming oparty na blockchainie. Mieliśmy całą masę tytułów, które skupiły bardzo dużą ilość graczy, które złapały hype i wszystko rozwijało się na wielu blockchainach. Dzisiaj większość z tych projektów bardzo mocno spadła, została popełniona cała masa błędów związanych z tokenomią, z dystrybucją tokena, z wpuszczaniem Ventures Capital i większość tytułów gdzieś tam bardzo mocno odstawała od tego gamingu, który mamy na rynku klasycznym. Jednym również z takich mini trendów był oczywiście trend Move to Earn, Walk to Earn, gdzie mieliśmy różnego rodzaju aplikacje, gdzie mogliśmy chodzić, zdobywać tokeny, kupować NFT-ki. Większość z tych projektów niestety miała źle zrobioną tokenomię, popełniła sporo błędów i pamiętam, kiedy również nagrywaliśmy o tamtych projektach, mówiliśmy o tym, co musi się wydarzyć, żeby gdzieś tam jakiś projekt z tego trendu mógł złapać hype i mógł po prostu być dla szerokiego grona odbiorców. Oczywiście dzisiaj widzimy duże zmiany w gamingu, widzimy zupełnie inne podejście projektów, które tworzą gry, stawianie najpierw na pokazywanie czegoś, dedykowanie produktów bezpośrednio do graczy, a nie tylko do spekulantów. Oczywiście ja jestem po tej stronie, że gaming na blockchainie wróci silniejszy i że te wszystkie błędy, które zostały popełnione przez projekty poprzedniej hossy, będą naprawiane. Jeżeli chodzi o trend Move to Earn, uważam, że również jest to trend przyszłościowy, natomiast musi wydarzyć się tutaj bardzo dużo. Musi być projekt z odpowiednią tokenomią, musi być projekt, który da dużo fanu, dużo możliwości. Mówiliśmy o współpracy z realnymi markami, mówiliśmy o pewnych dodatkach, benefitach, żeby ludzie korzystali z tych aplikacji z przyjemnością i żeby oczywiście wszystko było poparte bardzo mocną i dobrą tokenomią. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym z nowszych właśnie projektów z tego trendu Move to Earn, a więc projekcie TipTop, który ma rozwiązać te wszystkie problemy. To, co dzisiaj dla nas jest najważniejsze, my lubimy te tematy, w których można za darmo wystartować. Też lubimy jako kryptoekipa, wielu z nas używa tego typu aplikacji, więc opowiem Wam o samym projekcie, a następnie osoby z naszej ekipy, a więc Patryk i Diabeł, które testują aplikację od jakiegoś czasu, pokażą Wam, jak to wszystko działa. Czym jest TipTop, jak tu wystartować? Oczywiście za darmo, bo jest to free to play. Za zainstalowanie aplikacji otrzymacie NFT-ka. O tym wszystkim będziemy sobie dzisiaj rozmawiać.
Oczywiście na początku przypominam, że jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać suba, dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z każdym moim materiałem. Jeżeli uznacie, że ten materiał jest wartościowy, zostawcie łapkę w górę i komentarz, dajcie znać, co w ogóle myślicie o aplikacjach typu Walk to Earn, Move to Earn, jakie są wasze odczucia, jeżeli wcześniej działaliście w tego typu aplikacjach i czy uważacie, że rzeczywiście, jeżeli projekt będzie odpowiednio zarządzany, czy to jeszcze ma szansę się odrodzić. Przypominam również, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Ja nie jestem doradcą finansowym, nie jestem doradcą inwestycyjnym. Jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Jeżeli chodzi o materiał z TipTopem, jest to materiał sponsorowany. Jako kryptoekipa testujemy dla projektu tą aplikację, sprawdzamy, jak to wszystko działa i dzielimy się z Wami oczywiście naszą opinią. Jeżeli będziecie chcieli potestować aplikację po obejrzeniu tego materiału, zachęcamy również do skorzystania z naszego reflinku, który jest oczywiście pod tym materiałem. Zaczynamy sobie oczywiście od social mediów. Sam TipTop powstał, można powiedzieć, we wrześniu 2023, tak jak tutaj widzicie, no ale gdzieś tam projekt jest i był rozwijany w tym trudnym czasie, nazwijmy to w tej krypto zimie, również w momencie, kiedy wiele właśnie tych aplikacji Move to Earn bardzo mocno dołowała i gdzieś tam użytkownicy z wielu aplikacji rezygnowali, dlatego naprawdę trudny czas. Natomiast mimo wszystko projekt podjął rękawice, więc jeżeli też chcecie być na bieżąco, zapraszam na Twittera, macie to wszystko podlinkowane. Obecnie ponad 4000 osób. Tutaj bardzo dużo instrukcji, dużo filmików i na bieżąco macie tutaj wszystkie informacje o TipTopie. Oczywiście najważniejsza również jest strona internetowa, tutaj linki macie do wszystkich social mediów, Twittera, Facebooka, oczywiście Discorda, na którym dzieje się najwięcej, ale również kanału na YouTubie, gdzie będziecie mogli przejrzeć sobie materiały. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o TipTopa, tak jak mówię, przede wszystkim jest to aplikacja, na której możecie wystartować sobie za darmo, a więc nie trzeba tutaj żadnego wkładu własnego, można sobie tutaj potestować tą aplikację. No jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest w ogóle Move to Earn, właśnie są to aplikacje, które wspierają zdrowy tryb życia, a więc taki aktywny lifestyle, tak dokładnie zostało to nazwane. Jeżeli chodzicie na spacery, poruszacie się, przemieszczacie, chodzicie na spacery z psem, biegacie po parku, wtedy możecie używać aplikacji i zdobywać oczywiście nagrody. Oczywiście to, co charakteryzuje projekt TipTop, to, że mamy tutaj system nagród, mamy dwa rodzaje tokenów, o których zaraz Wam opowiem. Mamy oczywiście unikalną kolekcję NFT-ków, czyli specjalne buty do chodzenia, a więc model działania jest, myślę, że w większości osób znany. Jeżeli chodzi o samą aplikację, jest dostępna zarówno na iOS-a, jak i na Androida, a więc możecie sobie poużywać. Samo pobranie bardzo proste, pobieramy aplikację, zakładamy konto i tak naprawdę możemy już startować. Zaraz też chłopaki pokażą Wam, jak ta aplikacja działa. Na stronie mamy również, słuchajcie, roadmap, który jest rozpisany dość szczegółowo. Oczywiście ten rok 2023 to jest przede wszystkim uruchomienie tokenu Governance, którego private sale obecnie trwa. Również na koniec tego filmu dam Wam informację, jeżeli ten materiał Was zainteresuje, ale tak jak mówię, dla nas najważniejsze, że jest to dzisiaj free to earn i możemy to testować bez wkładu własnego. Natomiast zarządzanie jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o TipTopa, bo ma to być aplikacja zdecentralizowana, gdzie społeczność decyduje, w jakim kierunku będzie rozwijał się oczywiście TipTop. Będziemy mieli oczywiście w drugim kwartale ważne wydarzenia, takie jak właśnie głosowanie governance. Oczywiście będziemy mieli dodanie kolejnych języków do aplikacji, kampanie marketingowe, ale również staking zarówno dla tokena TIP, jak i tokena TOP. No i oczywiście to, na co wiele osób zawsze czeka, jeżeli uczestniczy w jakimś projekcie, a więc listing tokena na giełdzie. Ok, myślę, że teraz możemy zajrzeć sobie do white paper. White paper 28 stron, a więc moim zdaniem jak na tego typu projekt dość obszerny. Oczywiście sam projekt powstał po to, żeby wspierać zdrowy tryb życia i wykorzystywać technologię blockchain do tego, żeby stworzyć aplikację, która będzie aktywować nas właśnie do tego zdrowego trybu życia i również będzie nas tutaj wynagradzać za różnego rodzaju czynności. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o blockchain, no to tutaj oczywiście został użyty Binance Smart Chain, ma to swoje plusy i minusy. Tak jak wiecie, sporo projektów buduje się na BNB ze względu oczywiście na szybkość transakcji, ze względu właśnie na niskie opłaty i również zarówno token TIP, jak i TOP są zbudowane właśnie na blockchainie Binance Smart Chain. Oczywiście, tak jak mówiłem, sama aplikacja ma być zdecentralizowana, społeczność ma tu mieć duży głos i ma nas wynagradzać właśnie za ten aktywny tryb życia. Oczywiście w TipTopie mamy również NFT-ki unikalne, a więc cała ta kolekcja unikalnych NFT-ków również jest do zakupienia na marketplace. NFT-ki, tak jak w wielu projektach, mają swoje rarity, więc o tym trzeba również pamiętać. No i buty mają swoje poziomy, także to wszystko pokażą Wam tutaj Diabeł i Patryk właśnie bezpośrednio w aplikacji. Oczywiście Mamy tutaj własny marketplace, to jest również bardzo ważne i cały ten ekosystem tak naprawdę jest gdzieś tam rozwijany w aplikacji. Jeżeli chodzi o historię TipTopa, tak jak widzicie, TipTop powstał tak naprawdę gdzieś tam z miłości do sportu, został stworzony przez dwóch bardzo aktywnych, słuchajcie, braci, którzy uznali, że warto gdzieś tam się tym zająć. Oczywiście tutaj mamy też podany rok 2019, a więc myślę, że tutaj też ta pandemia też, którą mieliśmy, wymusiła właśnie tego typu produkty i myślę, że sporo osób też z tego korzystało. No i sama wizja projektu jest taka, że za to, że ruszymy nasze 4 litery, projekt chce nas wynagradzać, chce nas aktywować właśnie nagrodami, żebyśmy tutaj działali, żebyśmy prowadzili ten zdrowy tryb życia. Mamy też wzmiankę o tej kryptozimie, to tak jak mówiłem, projekt powstał gdzieś tam w trudnym czasie. No i oczywiście, tak jak mówię, samo pobranie aplikacji bardzo proste na iOS-a, na Androida, założenie konta i tak naprawdę możemy już sobie działać na tych darmowych butach. Oczywiście aplikacja to jest również portfel, a więc generujemy tutaj ten portfel tak jak w innych popularnych aplikacjach. Przy stworzeniu nowego portfela oczywiście zakładamy swoje hasło, następnie zapisujemy swoją frazę wyrazów. Przypominam, że tej frazy wyrazów nie trzymamy bezpośrednio na telefonie, nie robimy zdjęć, zapisujemy sobie w jakimś notesie albo tak jak ja, słuchajcie, trzymamy sobie na dysku zewnętrznym i to jest klucz do naszego portfela właśnie w aplikacji. No i oczywiście jeżeli chodzi o produkty, no to głównym produktem jest aplikacja, która moim zdaniem wygląda bardzo dobrze, wszystko działa bardzo płynnie. Oczywiście marketplace, no i kolekcja butów, tak jak wiecie, tutaj, tak jak mieliśmy w innych aplikacjach, odpowiednie buty do poruszania się z odpowiednią szybkością. Oczywiście dodatkowe bonusy, takie jak loftboxy, które możemy otwierać, mystery boxy, a więc to są wszystkie te dodatkowe rzeczy, które możemy zdobywać w aplikacji. No jeżeli chodzi o tokenomię, oparta jest na dwóch tokenach. Pierwszym tokenem jest token TIP, który jest tokenem użytkowym i który tak naprawdę zdobywamy za naszą codzienną aktywność, a więc zdobywamy go, słuchajcie, bezpośrednio w aplikacji za nasze spacery, ale również w tych loftboxach, które dostajemy w aplikacji, możemy tutaj jak najbardziej ten token dostać. A więc jest to token tak naprawdę, który zdobywamy dzięki temu, że używamy, słuchajcie, aplikacji. Token TOP z kolei jest to token właśnie, który można kupić poprzez IDO, poprzez Private Sale. Jest to token, który będzie służył, słuchajcie, do zarządzania Oczywiście tą aplikacją, a więc te wszystkie rzeczy związane z głosowaniem. Hodlerzy oczywiście będą mogli tutaj stakeować, będą mieli głos, w jaki sposób ta aplikacja się rozwija i jeżeli Was zainteresuje cały ekosystem TipTopa i uznacie, że jest to aplikacja wartościowa, można nad tym się oczywiście mocniej pochylić. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o tokenomię, no to jest ona również rozpisana tutaj w white paperze, 12,5% to jest private sale, na public przeznaczone jest 5,5%, team standardowo 10%, 2% dla community, dla ambasadorów, na sam staking i płynność jest 18%, 20% jest przeznaczone na nagrody w aplikacji, 6% development, 6% marketing, 6% strategiczni partnerzy i 14% to jest oczywiście ekosystem i skarbiec. Jeżeli chodzi o wszystkie vestingi, również macie tutaj wszystko rozpisane, także myślę, że warto również tutaj się z tym zapoznać. To, co dzisiaj dla mnie jest najważniejsze, to, że możemy wystartować za darmo i że dostajemy gotowy produkt, który jest w moim zdaniem dobry, a więc nie polega to na tym, tak jak wiele aplikacji startowało, że najpierw była jakaś tam zbiórka, tutaj TipTop najpierw dowiózł aplikację, pozwolił ją przetestować, stworzył token użytkowy i jako druga faza projektu to jest właśnie tutaj działanie na tokenie governance, oczywiście dla osób, które są zainteresowane. Jeżeli będzie Was interesował private sale, to oczywiście ten private sale trwa. Wszystkie informacje macie bezpośrednio, słuchajcie, na stronie i oczywiście sprzedawany jest tutaj ten token właśnie TOP, a więc token governance. To, co, słuchajcie, jest ważne, to oczywiście limity, minimalne wejście to jest pół BNB. Tak jak widzicie, mamy tutaj do zakupu USDT, BNB, BUSD, a więc tak naprawdę różne możliwości i kupujemy standardowo po połączeniu z MetaMaskiem. To, co nas najbardziej interesuje, to jak wypadnie sama aplikacja, dlatego teraz zapraszam Was na test aplikacji. Zobaczmy, jak to działa, jakie tu mamy funkcje i jakie mamy możliwości.
Cześć diable.
Siemanko, witaj Patryku.
Słyszałem, że używasz już przez jakiś czas aplikacji TipTop. No i teraz tak, ja pobrałem swoją aplikację, coś już tam pochodziłem, aczkolwiek wypadałoby sobie wszystko fajnie omówić co i jak. No to tak, z tego co wiem, diabeł, no to dostajemy za darmo buta, nie musimy tutaj tak naprawdę inwestować swoich pieniędzy, nie musimy zakupić żadnego tokenu, żadnego NFT-ka. Dobrze mówię?
No, tak, zgadza się. Tutaj na podglądzie macie tego szarego buta i w zasadzie jeżeli odpowiedni poziom wychodzicie i będzie on cały zakolorowany, tak jak buty na markecie, no to w takim wypadku będzie go można zamienić na NFT i potem go sprzedać.
Okej. No i z tego, co również tutaj widzę, to tak jak w przypadku innych aplikacji, mamy jakieś bazowe statystyki. W tym przypadku efektywność, wytrzymałość i karmę. I z tego, co wiem, to już gdzieś tam zagłębiłem się mniej więcej w te rzeczy. Efektywność odpowiada za to, tak naprawdę im więcej mamy tej efektywności, tym więcej tokenów TIP będziemy tak naprawdę zgarniać. Wytrzymałość odpowiada tak naprawdę za zużycie wody, która jest jakby wyznacznikiem naszej energii, a szczęście, czyli w tym przypadku karma, odpowiada za lepszy tak naprawdę drop jakichś itemków.
Dokładnie. Tak, tylko od razu powiem naszym widzom, że w przypadku butów tutaj tych, które otrzymujemy za darmo, no to aż takich mocnego wpływu nie będzie. Im bardziej będziecie rozwijać tutaj level buta, czyli tutaj zwiększać tą liczbę kalorii, tym wtedy but będzie podnoszony na wyższy level, no to w takim wypadku te również parametry będą się zwiększały, natomiast one nieznacznie. Jeżeli ktoś chce już tak dosyć mocno wydobywać te tokeny, to polecam albo zakupić buty z marketu, najtańsze kosztują 0,2 BNB, albo poszukać jakiejś okazji na OpenSea. Wiem, że już część naszych forumowiczów tutaj z grupy Play to Earn znalazła taką okazję i poniżej tej kwoty marketowej udało się buty zakupić.
Okej, czyli generalnie tak naprawdę możemy sobie przesłać później NFT-ka przykładowo z MetaMaska na samą aplikację, jeżeli dobrze rozumiem.
Tak, tutaj też dokładnie zakładamy portfel, tak jak w przypadku tych innych aplikacji, na przykład jak ktoś używał Kalo. No i też ważna kwestia, która u mnie jakiś tam problem stanowi, to but taki podstawowy ma prędkość od 1 do 6 kilometrów. I mi na samym początku było ciężko zmieścić się w tych 6 kilometrach. Ja nawet swój spacer mam dużo, dużo szybszy, więc wiedząc, że odpalam tą aplikację, rzeczywiście musiałem tutaj zwolnić mój chód. No i jeżeli ktoś tutaj biega, no to na pewno będzie musiał zakupić but z marketu.
Czyli tak naprawdę każdy na początku dostaje tego tip-topera na poziomie pierwszym. Tip-topper jest tam od 1 do 6 km na godzinę, tak?
Zgadza się. Mhm.
No to tak naprawdę chyba możemy sobie przejść dalej. Mamy tutaj tak naprawdę na tym ekranie głównym jeszcze dwie takie, powiedzmy to, statystyki. Może nie nawet statystyki, co po prostu dwa paski. Jeden dotyczy poziomu wody, a drugi odpowiada kaloriom.
To ja może powiem, poziom wody to odpowiada za czas i na markecie mamy butelki wody, które możemy zakupić za tokeny TIP. Kalorie tutaj właśnie za ten level naszego buta.
I też możemy. No i też buta możemy upgrade'ować za pomocą, tak jak wcześniej mignęły ci skarpety. Natomiast ja taką skarpetę zakupiłem, ale one nam się nie przydadzą do tego zwykłego buta, więc w momencie, kiedy ktoś tutaj zaplanuje sobie, nie wiem, podkręcić jakieś parametry, no to to już tylko jest do tych butów, które są NFT-kami.
Okej, rozumiem. A teraz pytanie, te skarpety kupujemy i one jakby na stałe wpisują się w naszego buta, czy jest na to jakiś ogranicznik czasowy?
Wiesz co, nie widziałem, czy był w dokumentach, czy tam jest zapisany ogranicznik czasowy, natomiast tak jak wcześniej wspomniałem, no nie miałem okazji skorzystać. Mam jedną czerwoną skarpetę, natomiast no, ona nie mogła być aktywna z uwagi na to, że ten but nie jest jeszcze NFT-kiem. No i być może, nie wiem, jeżeli uda mi się trafić jakąś fajną okazję i gdzieś tam na OpenSea polecam wyszukiwać, to być może kupię już normalnego NFT-ka i będę wtedy dwa buty rozwijał.
No i tutaj tak naprawdę z tego, co jeszcze widzę, no to mamy kalorie i z tego, co udało mi się doczytać, to ważne jest na samym początku, aby przejść sobie tutaj w lewy górny róg i ustawić swoją wagę, ponieważ ma to wpływ jakby na ilość kalorii, które zdobywamy. Tam w doksie jest nawet fajny wzór rozpisany, dzięki któremu każdy z Was będzie mógł sobie przeliczyć, ile tak naprawdę tych kalorii spalicie na przykład za pojedynczy spacer. No i tak naprawdę te kalorie są potrzebne, żeby podnosić poziom naszego profilu. Dobrze mówię?
Dokładnie, tak, zgadza się, one nam tutaj levelują tego buta. No jak już przeskoczycie na przykład, tak jak ty przeskoczysz na ten poziom drugi, no to zobaczysz, że ten but zacznie nabierać kolorów. Jeżeli chodzi o doksy, to na pewno będziecie mieli tutaj w materiale podpięte. Ja jeszcze dodam odnośnie skrzynki. Tutaj po uzbieraniu 100 tokenów TIP będziecie mogli otworzyć skrzynkę. Natomiast odnośnie tej skrzynki, to można wylosować buta. Są bardzo nikłe szanse na takiego buta. Z tego co wiem, to część osób, które otwierało, no to trafiało butelkę wody, więc jak zobaczycie cenowo, to średnio się opłaca. Kto czuje, że ma w ręku szczęście, to może zaryzykować test tokenów TIP, jeśli już uzbierał.
Okej. No i tak jeszcze może na szybko powracając do tych butów, no to chyba z tego, co również udało mi się doczytać, jest tutaj bardzo podobna sytuacja jak w Stepenie, czyli mamy Mamy jakieś walkery, mamy joggery, czyli powiedzmy każdy but do innego treningu. No i są również rarity samych butów.
Tak, dokładnie. To można sobie sprawdzić te buty na markecie i tak samo, tak jak słusznie zauważyłeś w Stepenie, czy tam Kalu, czy innych takich aplikacjach, to wpływa rodzaj buta też na tą prędkość, no i wiadomo na te statystyki poszczególne buta.
No i tak jak chyba wcześniej wspomniałeś tutaj, jak ten but nam się zakoloruje, to chyba mamy tutaj nawet ten przycisk minting. Dobrze kminię?
Tak, tak. Wtedy tego buta będziemy mogli sobie po prostu wymintować. Również te buty po prostu można ze sobą parować, więc wszelkie użyteczności są nam dobrze znane tutaj z całego Move to Earn.
Z tego co widzę, to chyba tak naprawdę wszystko już omówiliśmy. Jeszcze co mi się rzuciło w oczy, no to przynajmniej w przypadku Stepena nie było takiej możliwości, żeby zakupić bezpośrednio buta w aplikacji, wykorzystując na przykład naszą kartę bankową. Tutaj mamy chyba taką opcję, bo tak jak wejdę sobie właśnie w ten rynek, to mogę nacisnąć kup teraz tego buta i tak naprawdę później przenosi mnie na płatność z wykorzystaniem właśnie polskich złotówek z mojej karty bankowej.
Powiem tak, ja z tego nie korzystałem i raczej nie mam zamiaru polskich złotówek przelewać, czy też dolarów. Jeżeli będę zakupy wykonywał, to na pewno tutaj za BNB, bo w tej walucie na ten moment możemy dokonywać tych płatności. Trochę żałuję, że w tym tokenie TIP nie możemy już takich płatności dokonywać. Przynajmniej ja nie zauważyłem. Być może po tym, jak nie wiem, jak już gracze, użytkownicy będą swoje buty wystawiać na markecie, może w przyszłości będzie taki future.
No to diabeł, tak naprawdę mamy wszystkie chyba takie podstawowe aspekty omówione. Teraz pytanie, jak to wygląda w praktyce.
No dobra, to może ty też pokażemy właśnie, jak ta aplikacja działa na powietrzu, więc zapraszam Was na spacer z diabłem.
Ok, jak widzicie, jestem na spacerze i teraz w praktyce Wam pokażę, jak tutaj śmiga ta aplikacja. Jak widzicie, ja już trochę tych tokenów uzbierałem, więc zaraz odpalę tą aplikację, żeby nie przepalać kroków. Mam buty darmowe, no i związek z tymi butami darmowymi, że naprawdę będziemy musieli pilnować prędkości. Już odpalam aplikację, 3, 2, 1, start i zrobimy sobie taki tradycyjny spacerek. Poziom wody to jest ten czas, w którym możecie sobie spacerować. No i tutaj macie prędkość od 1 do 6 km, więc na to będziemy musieli spoglądać. Tutaj jak widzicie widoczki drzewa, nie drzewa.
To są właśnie te wiśniowe tam z tyłu, wiśniowe, czereśniowe. O, za szybko trochę idziemy. Przede wszystkim to trzeba monitorować. Zrobimy sobie taki krótki spacerek. Troszeczkę zobaczycie moją okolicę. Zobaczycie, jak to w ogóle wygląda. Sobie taki kilkuminutowy spacer wykonamy, monitorując również tą prędkość. 3,7. Czasami musicie uważać, bo są skoki prędkości i uważam, że to jest ten problem. Dlatego wiem, że już część osób na przykład na naszym forum kupowała buty tutaj już normalne. No i przy na przykład runnerach ta prędkość jest zdecydowanie wyższa. Jeżeli jesteście biegaczami, no to zdecydowanie od razu polecam całkowicie buta sobie zakupić i wtedy te dwa buty sobie możecie jakby rozwijać. Jeżeli chodzi o te kalorie, no to to jest potrzebne nam na rozwój buta i im but nam wejdzie w kolory, to wtedy będziemy mogli go wymintować na prawdziwego NFT-ka. Ok, jesteśmy na tak zwanym mostku. No i tutaj już sobie zatrzymujemy tą aplikację. Podsumowujemy całą naszą trasę. Jak widzicie, 178 ml wody. Lootboxa żadnego nie znaleźliśmy. Raczej na darmowych butach tego nie znajdziemy. Natomiast jeżeli chodzi o token 0,37, no i to jest 5,5 minuty spaceru. Czyli tak mnożąc razy 3, 15-minutowy spacer powinien dać Wam około jeden token TIP. Więc jeżeli gdzieś tam sobie robicie takie czasami półgodzinne spacery, o to powinno Wam wpaść około 2 tokenów. Warto się zastanowić, czy w tym wypadku po prostu nie zakupić całych butów. I jak widzicie, ja tutaj jeszcze brakuje 68, nie, brakuje, mamy dopiero 68 kalorii na 975, więc jeszcze sporo przede mną chodzenia, żeby wskoczyć na poziom 8. Natomiast już możecie zobaczyć, że ten but nabiera powoli kolorów, no i kiedy będzie cały zakolorowany, no to będziemy go mogli wymintować jako NFT i potem go również sprzedać. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Heja!